Po prezentacji Yamaha FJR w terenie mogliście zobaczyć, jak to wygląda z bliska, jak jedzie. Nie mogłem się rozpędzić, bo jeszcze pojazd jest niezarejestrowany. Przypomnę, jest sprowadzany z Holandii. A teraz jesteśmy na serwisie, robimy pomiar tutaj zbieżności ramy. Wszystko jest naprawdę bardzo fajnie, zaraz zobaczycie sobie na jakich wartościach. I od razu robimy pomiar tutaj grubości lakieru, żebyście też wiedzieli, że jak elementy były malowane, to były malowane, a nie jakieś szpachlowane. Pokażemy ramę, pokażemy, jak to ma wszystko grubość, więc zapraszam się, ciekawy materiał. I mamy naszą FJR, standardowy Pomiar zbieżności ramy, przypominam, 250 zł klasycznie taka usługa kosztuje, możecie sobie sprawdzić po wypadkach, możecie sobie sprawdzić, jak robiliście jakieś zmiany, na przykład kół, opon, cokolwiek, więc w samochodach to się robi i w motocyklach również. Jest laser zamontowany do tylniego koła, wszystko jest wcześniej sprawdzane. Potem jest laser, nanosi wartości na nasze pomiary i później dokładnie widać, że jak są jakieś odchyły, no to nam to pokaże. Tutaj mamy idealnie wartość, zobaczcie, zgrywa się ze sobą, więc potwierdza, że rama jest prosta, dostajecie wtedy certyfikat i ten pojazd ma to w tej cenie 38,5 tysiąca złotych. A teraz przechodzimy do pomiaru grubości lakieru. W opisie jest, że pojazd był lekko szlifnięty, to znaczy, że pojazdy, które z Holandii, z Niemiec przychodzą, one mają albo prawą stroną, albo lewą stroną lekko zahaczone. Tutaj była chyba lewa strona, tak Kuba? Lewa strona z tego co... Prawa, przepraszam. Tam było po prostu plastik lekko połamany, my wymieniliśmy te owiewki, pomalowaliśmy i teraz pokażemy Wam, jak to wygląda na pomiarze lakieru. Zaczynamy od miejsc, które są najbardziej narażone na wypadku, czyli bak, przednia część. I zobaczcie, tutaj mamy 210, tutaj mamy 220. W tym miejscu, zobaczcie, jest 180. Z tej strony, zobaczcie, macie 160. Teraz sprawdzimy ramę dla Was. Zobaczcie, w tym miejscu mamy 130, więc tutaj nie ma nic dodatkowych jakichś warstw. W tym miejscu, zobaczcie, też macie tutaj 260. I w tym miejscu, zobaczcie, również jest, tutaj pokazuję nam, 230.
230.